Kiedy płyta w stylu groźnego rapu? Co to kurwa jest, stary? Co to jest za filmik, chłopie? Przysięgam, stary, jak jest odko- jak jest, jak odkopałeś jakieś gówno, kurwa. Co to kurwa jest, stary? Czemu to ma, stary, trzy tysiące wyświetleń tylko?
Robię to tak, że po prostu wszyscy kładą ziemniaki na plecach.
<laughs> Ja pierdolę. jedenaście lat temu, człowieku, nie?
Tak, wbijam tutaj na beat i jak robię beat, to normalnie robię też kit. Jak robię kit, to robię także beat, a jak wchodzę na beat, to robię kit. Kiedy w Minecrafcie buduję domki, to zawsze wiem, że są one w wzorki. A jakie wzorki, tego ja nie wiem, bo kiedy ja buduję, to robię to na ślepo, na ślepo i też robię to też w drzewo. Moje drzewo jest tak zielone jak gówno w koronie, w koronie i w ozonie, bo ludzie zatruwają całą przyrodę, całą przyrodę i też y, dużą brodę, bo jak broda jest duża, to przyroda też jest gigantyczna i mistyczna i, i zniszczyczna.
Ja.
O tak, kiedy ja wchodzę na ten...
Poziom mojego freestylu nie zmienił się, nadal jest taki sam. dwa tysiące dwanaście, człowieku, kurwa mać, nie?
To jest mój rap jakiś taki, jakiś taki super fajny. Jak będzie fajny, to będzie taki.
No fajna nuta, no powiem tak, narodziny polskiego rapu w Polsce. Szacunek dla tego artysty. Ej, co to jest, kurwa? Kamieleksior? Ej, co ty odkopałeś, kurwa? O kurwa, ale... Ej, dobra. Ej, kurwa, to jest mój kanał, stary, ja zapomniałem, że ten, że taki kanał istnieje w ogóle, kurwa. Patrzcie to. Multiplay Cinema. Ja pierdolę. To jest, kurwa. Multiplay Cinema, filmowa społeczność. Chcesz do nas dołączyć? Minimum dziesięć filmów o różnej tematyce. Filmy w H D. Dobry mikrofon, brak szumów. Film w rozdzielczości szesnaście na dziewięć, brak czarnych pasków. Ciekawy materiał. Muzyka Creative Commons. Spełniasz wymagania? Napisz do nas i dołącz do ekipy Multiplay Cinema. Główny opiekun kanału, Multi Gameplay Guy. Przyjmujemy tylko i wyłącznie gameplaye, machinimy, let's playe, recenzje oraz montaże. Co jest, kurwa? Ej, ja zapomniałem o tym kanale! Ale intro, kurwa! Ale kurwa intro! Niedługo start! My first B O montaż. Montaż gameplay. Co to jest? Ja tego nie pamiętam! <laughs> Co to kurwa jest? <laughs> O kurwa! Yo! <laughs> Ja pierdolę!
<laughs> Szacun, szacun, no nie, no zajebiste, nie? Są komentarze? Multi, co to za muza? dwanaście lat temu. Ej, ktoś cztery lata temu odkrył to, kurwa. Auto pędzi, samo zmienia biegi, stary. Jaki ty masz level? Bo ja mam czterdziesty czwarty, można by było sobie z tą pograć na multi. Kto z live'a? dwanaście lat temu, kurwa. Multi, jestem twoim fanem. Pierwszy, nie no, spoko montaż. Co to kurwa jest, stary? A, to dzisiaj są te komentarze. Ej, dobra, jak ty znalazłeś ten kanał, stary? No dobra, ale to jest przynajmniej dowód, jaki ja miałem gust muzyczny kiedyś, tak? Więc jak ktoś mi powie, kurwa, że ja teraz jestem człowieku, taka muza, człowieku i inspiracja tak, taką muzyką w trapie, bo kurwa to jest modne, to fiuta, śmiecie jebane. Macie kurwa dowód. To już nie, nie, nie pierwszy. Kurwa stary, to jest pojebane, nie? Ja w ogóle zapomniałem o tym kanale. Bo wiecie, co ja chciałem zrobić? Ja chciałem, bo w, za, za tych czasów było coś takiego jak Machinima, taki kanał. I ogólnie było bardzo popularne w Stanach wtedy. W Polsce aż nie było aż tak popularne. Takie kanały, kurwa, właśnie jak FaZe Clan miał swój kanał i tam montaże robili i tak dalej. I ja chciałem, stary, takie coś założyć, nie? Wiesz, żeby wrzucać jakieś filmiki w wiele osób, kurwa, i człowieku założyć taki kanał. No i klasyczny projekt Young Multiego, kurwa, po jednym filmiku się skończył. X D. Wojwym. Ja to robiłem z Wojwy... A Wojwym to nie był taki ziomek, co nagrywał też Minecrafta, kurwa? Z Bartkiem, z Bartkiem, kurwa? Czy coś takiego? A nie, kurwa, nagrywał z takim chłopem Jacek zero trzy dwa jeden, kurwa. Dobra, wy nie wiecie, kto to jest na pewno, stary. Ale to był ziomek, który przez chwilę był w kur... jakiś taki znany w Minecrafcie w ogóle, stary. Był Jacek zero trzy dwa jeden, stary. I on, kurwa, nagrywał z Wojwymem.
Cześć, witam was w pierwszym odcinku.
I ja z tym Wojwymem założyłem kanał, kurwa, co jest? Ej, dobra, to jest pojebane przecież. To jest jakiś pojebany lore w ogóle.
Die in hell.
To on założył.
Dying hell! <laughs> Pierd... Ej, dobra, jaki lore popierdolony, stary. Kamileksior, odkopałeś kupę historii, mi się to teraz dopiero przypomniało, stary, nie? A to jeszcze jedna rzecz, ale nie wiem, czy to już kiedyś pokazywałem na... A nie, nie ma tego, kurwa. Chyba nie pokazywałem tego. Pokazywałem wam kiedyś, kurwa, kanał Multi Gameplay Guy Film? <laughs> Chyba pokazywałem wam, nie? Nie chyba? Właściwie nie pamiętam. No bo miałem jeszcze taki kanał. Kolejny mój projekt, kurwa. Multi Gameplay Guy Film, człowieku, i byłem w trakcie tworzenia filmu yy, pełnometrażowego Mój Przyjaciel Nerd. Wrzuciliśmy, kurwa, trailer, stary, i nigdy się nie ukazał ten film. <laughs> Multi Gameplay Guy Film Productions. I ja pokuję mnie zaraz. Ja pierdolę, nie? Film o chłopcu. <laughs> O kur... <laughs> To nie ja jak coś, to nie ja jak coś. <laughs> To nie ja jak coś. Chciałem mieć spokojne życie. To nie ja, to nie ja, ja byłem za kamerą.
Ja pierdolę. Ale nadziej, nadejdzie dzień zemsty. Ale czy da radę? Ja pierdolę. O kurwa mać. Ja pierdolę. Ja pierdolę. Oddawaj moje klucze. Dowiecie się sami. O kurwa. Mój przyjaciel nerd. Już wkrótce. Ta. No. Widzowie, jeszcze trochę trzeba po poczekać, jeszcze trochę. dwanaście lat tego. Jeszcze trochę trzeba poczekać, widzowie. Pewnie mam jeszcze jakiś jeszcze kanał, kurwa, o którym nie pamiętam. Ja w kurwa jakiś kanałów miałem, stary. I jak ktoś kiedyś się odkopie, kurwa, to będzie problem, nie? Bo ja nie wiem, co tam jest, ale, ale człowieku, ja w kurwa miałem jakiś kanałów, stary, nie? Najbardziej tęsknię za moim pierwszym kanałem takim, kurwa, gdzie mordę pokazywałem. Nie, to nie był chyba pierwszy kanał, ale kiedyś miałem taki kanał, kurwa, no nie, to już jest w kurwa głęboki lore generalnie, ale kiedyś miałem taki kanał The Polish LOL. The Polish LOL miałem jakiś taki kanał, ale kurwa, ale nie ma tego kanału i mega w ogóle, mega w ogóle stary żałuję, bo wyjechałem ten kanał, nie? Usunąłem ten kanał, kurwa, zamiast, jestem zjebany, bo stary, zamiast dać na priv, na priv te filmiki człowieku, to kurwa wyjechałem, stary, te wszystkie kanały, nie? W sensie te, te filmiki, stary, nie? Ja tam, stary, robiłem, to jest pojebane, stary, ale ja tam robiłem content, kurwa, Ameryczka w Polsce, stary, nie? Wtedy w tych czasach w Polsce były, kurwa, znane, yy, takie popularne filmiki, jak na przykład, nie wiem, gościu, kurwa, człowieku z taczką napierdalał i mówił yy, no to na Wałbrzych, kurwa, wiesz, takie, takie gówno. A ja oglądałem Ameryczkę, stary, i tam robili takie gówno jeszcze gorsze, ale robili coś takiego, stary, że na przykład szli do jakiegoś, na przykład, nie wiem, supermarketu, nie? I robili ten lip sync, kurwa, teledysk, stary, do jakichś piosenek, kurwa, nie? I ja, człowieku, też to zrobiłem, kurwa, nie? Ja pierdolę, tam był stary odcinek, że pojechaliśmy, kurwa, na wycieczkę szkolną, stary, do galerii, nie?
I kurwa w Empiku, kurwa, nagraliśmy człowieku ten, w Empiku nagra... Trollowanie w Empiku, stary! I chłopie, byłem, byliśmy w Empiku, nie wiem, tańczyliśmy na środku Empika, stary, nie? Ja pierdolę. A to wszystko było, uwaga, nagrane, kurwa, kamerą z P S P. Bo można do P S P można było kupić taką kamerę, kurwa. Ja miałem P S P i miałem, kurwa, kamerę, stary, nie? Czemu ty to usunąłeś? Kurwa, stary, bo... Ym, Stary, bo to było coś takiego, ja ci powiem, o co chodzi. To był początek internetu, stary. Ja jak y, miałem The Polish Lola, to kiedyś po prostu ktoś z mojego miasta odkrył, stary, ten kanał i wiesz co, bekę cisnęli, nie? I kurwa wyjechałem ten kanał w pizdu. Później założyłem, później Multi Gameplay Guy'a nagrywałem i o mały włos też bym, kurwa, stary, nie, nie, nie wyjechał kanału, stary, nie? Bo też odkryli, stary, mój kanał Multi Gameplay Guy. Kurwa, całe szczęście, nie? Że, że kurwa już miałem wtedy wyjebane. Do, do dzisiaj pamiętam, kurwa, że y, ktoś właśnie wrzucił mój filmik na wiocha kropka p l, stary, i to było na głównej chyba przez tam dwa dni, stary, nie? I ja mówię tak, ja pierdolę, ale gówno, kurwa, nie? Ale nie usunąłem o, ostatecznie kanału. No i kurwa, teraz jestem multimilionerem, kurwa w pizdę. To jest pojebane, ale jest jedyna osoba w Polsce, która może mieć jedyny filmik zachowany z tego kanału The Polish LOL. I to był taki ziomek, który właśnie ja się z nim na początku kumplowałem, później miałem z nim beef i on ten filmik ściągnął po to, żeby cisnąć ze mnie bekę, a później jak dorośliśmy, to znowu się pogodziliśmy i w sumie nie było spiny, już nawet nie pamiętam, o co my się pokłóciliśmy. I prawdopodobnie on jest jedyną osobą, kurwa, która ma, która ma człowieku ten filmik, nie? To jest w ogóle pojebany filmik, bo to jest stary filmik, w którym ja człowieku, uwaga, śpiewam, w sensie ruszam ustami do piosenki The Offspring Pretty Fly. I kurwa, człowieku, stoję przed kamerą i kurwa, uda- i chłopie udaję i nawijam to, stary. <laughs> I... I człowieku, do tej nuty to napierdalam, stary. I najlepsze jest to, że to nie był solowy filmik, bo, bo yy, wtedy kolaby się robiło. I ja pamiętam, kurwa, w moim umyśle, to jest pojebane, co ja teraz powiem, ale ja to pamiętam, kurwa. To był kolab z jakimiś, kurwa, youtuberkami, które nazywały się Strawberry coś tam, kurwa, jakieś takie dwie dziewczyny, jedna chyba była ruda, a druga coś tam, nie pamiętam. Albo jedna była dziewczyna, nie pamiętam, ale one miały jakiś kanał też, Strawberry coś tam, Strawberry X coś tam, kurwa, stary. Nie wiem, nie pamiętam już tego. Ale człowieku, i na nagrałem z nimi kolaba i, i normalnie był filmik, stary, jak ja śpiewam refren. Nie, jak ja, jak ja śpiewam zwrotki, a one chyba, a one chyba refren. Give it to me, baby. <laughs> K***a, ja pierdolę, stary, nie? I, i chłopie, i chłopie, no to jest jedyna osoba, która może mieć ten filmik, stary, nie? Wiem, że on Seba się nazywał, kurwa, ale nie mam do niego kontaktu, nie? Ej, bo ja pamiętam jego ksywę, on się nazywał chyba Sabazios, coś takiego, kurwa. Ej, wpisałem, kurwa, wpisałem w moim mailu tą ksywę, stary, nie? I stary, jest jakiś post, kurwa, na moim mailu, powiadomienie z jakiejś strony WordPress, którą założyłem, kurwa, kiedyś. Jest komentarz, stary, od tego Sabaziosa chyba z dwa tysiące piątego listopad dwa dwa tysiące dziesiąty rok, stary. I jest jego mail, kurwa, podany. I jego I P. Ty, a jakby no, może ten mail jest nadal, kurwa, stary ten. Napiszę do niego maila, stary. A co to jest? Co to wysłałeś, stary? Kamil Eksior, co to jest?
Greetings, citizens of the world. Many of you may not know President Barack Obama signed Executive Order, National Defense Resources Preparedness, on March sixteenth, two thousand twelve. Unbelievably, the N D R P is at least as bad as the N D A A, if not even worse.
Pozdrawiam serdecznie i miłego weekendu życzę.
Under the N D A A fiscal year two thousand twelve, signed by the President on December thirty-first, two
No widzowie, widzicie? Nawet mi kurwa grozili, stary. O kurwa! Max Screena! Ja p***e, to jest mój kanał, stary! The Polish LOL, kurwa. Pamiętam ten awatar. Cześć, jestem Michał i lubię rozśmieszać ludzi. Powiem szczerze, że zainspirował mnie kanał Super Mac osiemnaście. To nie jest kanał o debilach i idiotach. Ten kanał ma was rozśmieszyć. To jest kurwa. Polecam. mister Kantek. Int- interesy. Rozśmieszanie ludzi, skateboarding. O kurwa! Patrz to! Patrz to! Patrz to! The Polish LOL fit two strawberries! sześćdziesiąt... Kurwa! To jest katastrofa w Smoleńsku! Co jest kurwa? Ej, kurwa mać! Nie, ej, nie wymyśliłem sobie tego! Czemu ja mam filmik stary katastrofa w Smoleńsku, kurwa? Co jest kurwa? The Polish LOL, ważne. Komentarze na moim kanale. Yo, ziomek, też mam zero oceny. Pozdro i zdrowej. A i bez tych szynszyl te dziewczyny jest lepiej, mimo że te komunikaty. Co tam? Kocia please. Hejka. Hejka, u nas na profilu nowy filmik, ślepa randka. Zapraszam do oglądania. Mm, kiedy kolejny film? Daję suba demusztarda kropka p l. Ej, ja pierdolę, stary, nie? Ej, te screeny są pojebane, stary. The Polish LOL Official Intro. The Polish LOL Fin Farafafa T V. Co to kurwa jest? Ej, mówiłem wam kurwa z tym, y, co pojechaliśmy do galerii handlowej i do Empika i nagrywaliśmy, stary? The Polish LOL, Rybnik Plaza Party Day. To jest kurwa galeria w Rybniku, stary, Empik w Rybniku tam był. O kurwa mać. Dobra, napisałem do niego maila, ty. Ciekawe, kurwa. Ja pierdolę, jak się okaże, stary, że on będzie miał ten filmik, to to jest pojebane, stary, nie? To jest, chłopie, Lost Media, stary, nie?
Yo! Soviet Russia.
Ja robiłem ten taki kurwa stary akcent rosyjski, stary, angielski akcent rosyjski, stary, nie?
Yo!
Jo, jo!
Jedziemy!
O pierdolę, nie mogę tego oglądać, widzowie. Ty, a to jest w ogóle stary, to jest w ogóle stary Twitch? Czy co to jest za kurwa platforma? A nie, to jest livestream kropka com, kurwa. O kurwa, to jeszcze stary. Ja pierdolę. To jest, chłopie, jeszcze wie-, jakiś w ogóle jeszcze większy grail, nie?
That's all right, because I like the way it hurts.
Ja pierdolę. Ale zobaczcie, widzowie piszą ha ha ha. To było mega śmieszne, stary, wtedy.
But how you bullets ricochet?
Ja pierdolę.
Wait.
Kolega ma dość? No jak chuj nie. Ja pierdolę, stary.
Shoot me down, where are you from? I am the
Ja pierdolę.
The diamonds in the light, and we're standing side by side.
Kurwa, Dawid Jasper. O kurwica. Czemu z takim talentem nie poszedłeś do Mam Talent? A widzisz, postanowiłem wtedy zostać polskim raperem. Zrobiliśmy sobie dzisiaj mocny throwback i to taki mocny kurwa throwback, bo odkryliśmy kanały, które ja zapomniałem w ogóle, że istnieją. Ej, sprawdzę coś, widzowie. Pamiętacie, ostatnio wysyłałem tego maila do tego ziomka, nie? Czekaj, zobaczymy, czy... Idę zobaczyć, czy mi ktoś odpisał, kurwa. O kurwa, odpisał mi. Ale czekaj, co on mi odpisał? Napisał tak, na jak i wysłał link. Ja pierdolę, no nie gadaj, że on to ma, kurwa. Ja pierdolę. Stary, nie mogę tego pokazać, przecież to jest kurwa jakaś kompromitacja, kurwa. O kurwa. Ja pierdolę, no nie mogę wam tego pokazać, nie ma chuja. Dobra, ale tylko kawałek, całego wam nie pokażę, bo to jest kurwa jakiś kurwa chłopie. Ja pierdolę. Dobra, słuchajcie, żeby wam powiedzieć lore tego filmiku, żebyście to zrozumieli. To jest dwa tysiące prawdopodobnie kurwa dziewiąty? Dziesiąty? Coś takiego. To jest chłopie generalnie kurwa jak jeszcze YouTube w ogóle inaczej wyglądał i tak dalej. I, <clears throat> i ten, ile ja tam miałem lat kurwa? Nawet nie umiem tego policzyć. No w każdym razie byłem w kurwa mały i wyglądam kurwa tutaj jak jakaś pierdolona klucha, człowieku, nie? <laughs> Jeszcze gorzej niż takie mnie ciarki wstydu przechodzą kurwa, że chuj, nie? Dobra, ale słuchajcie, to jest akurat mocny materiał, bo tutaj mam z trzynaście dwanaście lat i słuchajcie tego, i to jest kurwa Lost Media, w sensie już nie, ale było Lost Media z mojego jednego z pierwszych kanałów The Polish LOL, kurwa, którego całego usunąłem. The Polish LOL feat two Strawberries sześć dziewięć X Pretty Fly. Ja pierdolę. Ja pierdolę. Przecież to jest tragedia jebana, nie? Boże, nie mogę tego nacisnąć! Przecież to jest kurwa, chłopie mnie tak skręca w brzuchu, kurwa, jak mam to mówić, to jest najgorsze gówno na świecie, człowieku. O kurwa. Ja pierdolę, przecież to jest kurwa koniec, nie?
To jest jakaś przesada, ja pierdolę. Ja pierdolę! Słuchawki! O kurwa, nie wytrzymam zaraz ze śmiechu. O kurwa, jakie słuchawki, ja pierdolę. <laughs> Kosmonaucik. Widzowie, ja to widzę pierwszy raz, nie? W sensie od kurwa nie wiem kiedy, stary, nie? O kurwa właśnie. O ja pierdolę, przecież to jest jakaś przesada. Nie wytrzymam, kurwa, jaki telefonik, ja pierdolę, jaki kurwa telefon. O co chodzi? Nie mogę, nie mogę, nie mogę, przecież to jest kurwa tragedia jebana, nie mogę tego oglądać. Jakie w ogóle plakaty, ja pierdolę. To były te czasy, widzowie, nie? Ja pierdolę. Ja pierdolę. Nie wytrzymam, nie. Dobra, ale ten filmik to jest kurwa kapsuła tamtych czasów, nie? Tamtego internetu. Tak o, typiary se narysowały te wąsiki, wtedy, wtedy typiary se robiły zdjęcia na fotobloga w tych kurwa wąsikach, stary. Plakaty jakieś kurwa człowieku z jakieś z emosami. Taka muza, to jest chłopie kapsuła kurwa tamtych czasów, nie? To jest niesamowite. I, i grzyweczki, nie? <laughs> D J Amadi.
Michael Jackson, kurwa.
Ja pierdolę, o kurwa.
No dobra, przetrwaliśmy to. Powiem tak. <clears throat> No, jest to kurwa pojebany materiał, nie? To jest moja jedyna pamiątka z tamtych czasów, kurwa, co nagrywałem. I ale na przykład uważam, że to jest cringe jebany, ale człowieku, żałuję, że usunąłem ten kanał, stary, nie? Chciałbym przeprosić yy, te dziewczyny, <laughs> bo, bo może te dziewczyny są na jakimś poważnym stanowisku teraz i w ogóle osiągają sukcesy w życiu, a ja właśnie pokazałem ten filmik, kurwa. Bardzo was przepraszam, że nie, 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 nie znam was niestety, znaczy no, widocznie was znałem wtedy, ale po prostu nie mam z wami kontaktu od miliona lat, ale sorry za to, nie? W razie czego się nie przyznawajcie, że to wy czy coś.